Rozdział pierwszy. Sklep ze starociami. Dawno, dawno temu w miasteczku Wilkowo, gdzie liście klonów tańczyły na wietrze, a latarnie uliczne świeciły ciepłym, bursztynowym światłem, mieszkał chłopiec o imieniu Witek. Witek był szczupły, piegowaty i nosił zbyt duży plecak, który zawsze trochę przekrzywiał go na bok. Ale nie to było w nim najbardziej niezwykłe. Otóż Witek grał na flecie. Nie takim zwyczajnym, szkolnym, ale na własnoręcznie zrobionej piszczałce z wiązu, którą nazywał piszczuś. W wolnych chwilach Witek siadał pod starym dębem przy szkole i grał. Czasem melodię, która przypominała śmiech wiatru, innym razem coś, co brzmiało jak cichy płacz deszczu. Ale choć serce wkładał w każdą nutę, dzieci w jego wieku nie rozumiały jego pasji. Patrzcie, to znowu piszczący Witek! Wołał grubawy Karol z czwartej klasy, a jego koledzy chichotali. Piszczy tak, że aż uszy więdną. Lepiej uciekajmy, zanim zagra symfonię komarów, dodawała Kaja, kręcąc się teatralnie jakby od tańca. Witek spuszczał wzrok i chował flet do kieszeni. Było mu przykro, ale nie przestawał grać. Czuł, że muzyka jest jego prawdziwym głosem, takim, którego nie można wyśmiać. Nie było to jednak jedyne zmartwienie chłopca. W Wilkowie panował dziwny niepokój. Po osiedlach krążyli chuligani, starsze dzieci, które znano z krzyków, drwiących śmiechów i wandalizmu. Malowali mury sprejami, wyrywali młodszym plecaki, niszczyli zabawki i huśtawki. Witek widywał ich codziennie. A to jak przewracają rower Gabrysi, a to jak rzucają jajkami w okno biblioteki. Czasem sam musiał uciekać, gdy ich zobaczył z daleka. Pewnego pochmurnego popołudnia, gdy wiatr szarpał kurtką, a chmury wisiały nisko nad dachami, Witek jak zwykle wracał ze szkoły, trzymając flet w kieszeni i głowę spuszczoną. Zza rogu wyskoczyło trzech starszych chłopaków, znanych w okolicy jako banda Ropucha. No siema, piszczący, powiedział największy z nich, łysy Filip. Może dziś zagrasz coś dla naszych butów, bo chyba chcą potańczyć. Witek odruchowo ruszył biegiem. Serce waliło mu jak bęben w orkiestrze.
Wyrostki, początkowo zaskoczone, ruszyły za nim z okrzykami pełnymi śmiechu. Przebiegł przez rynek, minął fontannę, potem stary zegar z kukułką. I wtedy coś zobaczył. Był tam sklep, którego nigdy wcześniej nie widział. Mały, wciśnięty pomiędzy cukiernię a sklepem z narzędziami. Szyba wystawowa była zakurzona, a nad drzwiami wisiał szyld z wypłowiałym napisem: Skarbiec starych dźwięków i ciekawych przedmiotów. Bez chwili wahania Witek pchnął ciężkie drzwi i wszedł do środka, żeby ukryć się przed goniącą go bandą. Wnętrze było pełne zapachu kadzidła, kurzu i pajęczyn leniwie zwisających z sufitu. Na półkach piętrzyły się starożytne zegary, porcelanowe maski, skrzynki pełne kluczy bez zamków i dziesiątki instrumentów. Skrzypce bez strun, harfy z pajęczynami, bębny, na których koty zrobiły sobie posłanie. Ale najbardziej uwagę chłopca przyciągał flet. Leżał sam na czerwonej poduszce. Był czarny jak węgiel, z błyszczącymi srebrnymi obręczami. Gdy Witek spojrzał na niego, poczuł, jak serce zaczyna mu szybciej pracować. Zainteresował cię mój najstarszy skarb. Odezwał się nagle głos z głębi sklepu. Zza kotary wysunęła się starsza kobieta. Miała włosy w kolorze popiołu i oczy jak krople rtęci. Uśmiechnęła się tajemniczo. Ten flet, czy on dalej gra? Zapytał Witek nieśmiało. I to jeszcze jak... Odparła kobieta, podchodząc bliżej. Ale uważaj, chłopcze, ten flet skrywa w sobie więcej mocy, niż ci się wydaje. Ile kosztuje? Witek zaczął szukać monet w kieszeni. Kobieta uniosła dłoń. Nie trzeba pieniędzy. Wystarczy, że będziesz grał uczciwie, nie sprawiając przy tym nikomu przykrości, ani nie wykorzystując go do swoich celów. Witek nie był pewien, czy dobrze ją zrozumiał, ale flet przyciągał go jak magnes. Wyciągnął rękę i poczuł, że drewno instrumentu jest ciepłe, jakby żywe. Dziękuję, szepnął. Nie dziękuj mi jeszcze, powiedziała kobieta. Muzyka to dar, ale z każdym darem wiąże się odpowiedzialność.
Witek skinął głową, schował flet do torby i wyszedł ze sklepu. Gdy obejrzał się za siebie, sklepu już nie było. Między dwoma budynkami pozostała tylko cienka warstwa mgły i echo dźwięku, którego nie zagrał. Tego wieczoru, gdy zasypiał z fletem obok poduszki, nie wiedział jeszcze, że jego życie wkrótce się odmieni. Bo świat, który znał, miał zatańczyć w zupełnie nowy sposób. Rozdział drugi. Taniec chaosu. Następnego poranka Witek obudził się wcześniej niż zwykle. Czarny flet leżał obok niego na poduszce, jakby przez całą noc pilnował jego snów. Chłopiec dotknął go z ostrożnością i szacunkiem, jakby był czymś więcej niż tylko kawałkiem drewna. Ciekawe, co potrafisz, szepnął. W szkole dzień zaczął się jak każdy inny, z wyjątkiem tego, że na pierwszej przerwie znów dopadł go Karol ze swoją paczką. O, zobaczcie! Piszczący znowu coś mruczy do siebie i ma nową piszczałkę. Może zaśpiewaj, zagraj nam jakieś smęty, co? Zadrwił. Zanim Witek zdążył odpowiedzieć, jeden z chłopaków trącił go w ramię, a flet wysunął się z plecaka i potoczył po korytarzu. Zatrzymał się przy drzwiach sali muzycznej. Witek pobiegł za nim, złapał go w ostatniej chwili i wtedy w odruchu przyłożył flet do ust i zagrał. To była dziwna melodia, taka, która przypominała stukot deszczu na parapecie i skrzypienie starego krzesła. Nie była ani szybka, ani wolna. Ot, zwykła próba dźwięku. Ale gdy tylko wypełniła pomieszczenie, stało się coś magicznego. Karol i jego koledzy zaczęli tańczyć. Najpierw ich stopy lekko się poruszyły. Potem kolana zaczęły się zginać w rytm melodii, aż w końcu cała trójka wirowała i podskakiwała, jakby ich ciała nie należały do nich samych. Co się dzieje? Jęknął Karol, obracając się niezdarnie. Moje nogi! Nie mogę przestać! Krzyczał drugi chłopak, robiąc niechcący szpagat. Uczniowie zaczęli się zbierać wokół nie dowierzając własnym oczom. Nauczyciel wychowawca próbował interweniować, ale ledwo zdążył otworzyć usta, gdy Witek zmienił melodię, a wszyscy znieruchomieli, jakby nic się nie wydarzyło. W korytarzu zapadła cisza. Czy to twoja sprawka? Zapytała szeptem dziewczynka z trzeciej klasy, która oglądała całą sytuację z boku. Witek tylko skinął głową. Od tamtej chwili wszystko zaczęło się zmieniać. Pewnego dnia, gdy na podwórku dwóch uczniów szarpało się o piłkę, Witek tylko wyjął flet i zagrał krótką melodyjkę. Natychmiast obaj chłopcy zaczęli tańczyć, kręcąc się w kółko i klaszcząc rytmicznie, aż zapomnieli, o co się kłócili. Witek, ty jesteś jakiś czarodziej! Zawołał ktoś z tłumu. Nie, on jest D J-em pokoju! Zażartował inny. Początkowo Witek grał tylko wtedy, gdy chciał coś naprawić, zakończyć kłótnię, powstrzymać bójkę, rozśmieszyć zapłakaną koleżankę. Ale z czasem coś się zmieniło. Zaczął się bawić swoją mocą i jej nadużywać. Na lekcji przyrody, gdy pani Klementyna tłumaczyła fotosyntezę, Witek zagrał cicho pod ławką, a nauczycielka zaczęła tańczyć walca z niczego nieświadomą dyrektorką, która właśnie przyszła na obserwację. Cała klasa pękała ze śmiechu. Innym razem, gdy jego dawni prześladowcy siedzieli przy stołówce, zagrał taką melodię, że Karol wskoczył do kubła na śmieci w rytm salsy, a jeden z chłopców zatoczył się i wylądował w misce z zupą pomidorową. Mistrz muzyki! Krzyczeli uczniowie. Nasz dyrygent chaosu! Witek uśmiechał się szeroko. Po raz pierwszy wszyscy go lubili. Zapraszali do wspólnej ławki, podawali kanapki, prosili, żeby zagrał jeszcze raz. Z czasem zaczął grać wszędzie, w klasie, na boisku, w parku, a nawet przez okno, siedząc wieczorami na parapecie, by pośmiać się z przechodniów, którzy zaczynali tańczyć na środku ulicy, nie wiedząc, dlaczego to robią. Ludzie w całym miasteczku zaczęli się poruszać w rytm jego muzyki. Sklepikarze, listonosze, sprzedawcy balonów, nawet psy i koty tańczyły na chodnikach. Wilkowo zmieniło się w jeden wielki bal. Ale nie był to już taniec radości.
W sklepie z warzywami kasjerka podskakiwała przy kasie, a jabłka turlały się po podłodze. Strażak, który miał naprawiać hydrant, tańczył breakdance'a na skrzyżowaniu, a woda rozlewała się na wszystkie strony. Nawet burmistrz został złapany przez kamerę, jak robi piruet na środku zebrania Rady Miasta, po czym zaczyna tańczyć flamenco z sekretarką. Ludzie zaczęli się niepokoić. Ten chłopiec jest przeklęty, szeptali. Za każdym razem, jak gra, dzieje się coś niedobrego. Witek to zauważył. Gdy próbował zagrać w parku, starsi ludzie odsuwali się, niektórzy zakrywali uszy. Dzieci, które wcześniej go podziwiały, zaczynały uciekać w popłochu. Nie graj przy mnie, dobra? Poprosiła kiedyś Gabrysia. Mój pies tańczył całą noc i nie mógł zasnąć. A teraz śpi, bo jest tak zmęczony. Witek poczuł coś dziwnego, jakby kamyk wpadł mu do serca. Nagle jego ulubiony flet wydał mu się cięższy. Nocą, leżąc w łóżku, próbował zagrać melodię, która kiedyś koiła go do snu, ale nawet wtedy zza okna dobiegły go odgłosy stukających butów. Gdzieś tam na ulicy ktoś znowu tańczył, nie mogąc przestać. Witek wpatrywał się w sufit, a w jego głowie zamiast muzyki narastało pytanie: czy ja jeszcze potrafię grać z serca? Czy robię to tylko dla zabawy? I wtedy przypomniał sobie słowa starszej sprzedawczyni. Ten flet skrywa w sobie więcej mocy, niż ci się wydaje. Rozdział trzeci. Melodia serca. Witek już od kilku dni nie grał na flecie. Czarny instrument leżał schowany na dnie szuflady, zawinięty w miękki szalik, jakby sam chłopiec nie chciał go już więcej widzieć. Od kiedy zauważył, jak bardzo jego melodie wpływają na innych, nawet wtedy, gdy nie chciał, muzyka przestała go cieszyć. Ale miasto nie zapomniało. Ludzie wciąż byli czujni. Gdy słyszeli jakiekolwiek gwizdnięcie, choćby ptaka albo przeciąg w rynnie, odwracali się z niepokojem i uciekali. Nawet jego koledzy z klasy trzymali się z daleka. Gabrysia, która kiedyś rysowała z nim w zeszycie, teraz odsuwała swój piórnik, gdy siadał obok. Nie złość się, Witek, powiedziała cicho, ale nigdy nie wiadomo, kiedy znowu zagrasz.
Pewnego popołudnia, gdy niebo zaczęło się chmurzyć, Witek wyszedł na spacer po miasteczku. Przeszedł przez rynek, gdzie fontanna pluła wodą ospale, jakby była zmęczona. Minął sklep z zabawkami i kawiarenkę pachnącą cynamonem. Wtedy zobaczył coś niepokojącego. Na rogu ulicy, pod muralem pomazanym sprayem, tańczył Karol. Ten sam chłopak, który kiedyś śmiał się z niego najbardziej. Teraz jednak nie wyglądał na rozbawionego. Jego nogi drgały w niekontrolowanych podskokach, ręce rzucały się w powietrzu, a twarz miał spoconą i bladą. Karol! Witek podszedł bliżej, ale chłopak nie odpowiedział. Potykał się o własne kroki. Przewracał się, wstawał i znów tańczył. W końcu, wyczerpany, padł na ziemię, prosto na stoisko starszej pani z kwiatami. Kolorowe bratki i chabry posypały się po bruku. Sprzedawczyni jęknęła, próbując ratować ocalałe doniczki. A to nie był koniec. Z pobliskiego zaułka wybiegł mały biały piesek. Merdał ogonem, podskakiwał w rytm muzyki, której nikt nie słyszał, tylko on. Nagle poślizgnął się, wpadł prosto do fontanny, a potem długo nie mógł się wydostać. Witek stał w miejscu z szeroko otwartymi oczami. To przecież jego wina. To on nie odczarował Karola. To on nie cofnął melodii. Pozwolił, by muzyka trwała zbyt długo. Zrobiło mu się zimno, bardziej w środku niż na zewnątrz. Wrócił do domu, wyjął flet z szuflady i trzymał go w rękach, jakby ważył tonę. Nie chciał już takiej magii. Nie chciał, by ludzie tańczyli wbrew sobie. Nie chciał być mistrzem chaosu. Chciał być po prostu Witkiem, tym, który gra z serca. Jeszcze tego samego wieczora ruszył w stronę znajomego miejsca. Stary sklep ze starociami nadal stał przy tej samej ulicy, choć jakby trochę mniej wyraźny. Szyld był bardziej wyblakły, szyba przykurzona, a drzwi skrzypnęły tak, jakby nikt ich nie otwierał od lat. Tajemnicza sprzedawczyni w tej samej ciemnofioletowej sukni i z oczami, które widziały więcej, niż chciało się przyznać, wyszła mu naprzeciw. Wiedziałam, że wrócisz, Witeczku, powiedziała łagodnie. Zrobiłem coś złego, przyznał chłopiec. Używałem fletu, żeby wszyscy robili, co chcę. Myślałem, że to śmieszne.
Myślałem, że dzięki temu mnie polubią. Ale teraz już nikt nie chce nawet ze mną rozmawiać. Kobieta westchnęła cicho i uśmiechnęła się smutno. To nie flet jest winny, kochany. Muzyka sama w sobie nie jest zła, ale to, jak jej użyjesz, to już twoja decyzja. Więc co mam zrobić? Zapytał cicho. Staruszka sięgnęła po starą puszkę po herbatnikach. Otworzyła ją i wyjęła zwykły, biały guzik. Prawdziwa moc muzyki nie leży w kontroli innych, ale w jednoczeniu serc. Ale ja nie wiem, jak grać taką melodię, szepnął Witek. Taką, która wszystko odczaruje. To niech popłynie z twojego serca, powiedziała. Flet cię usłyszy. Tego samego wieczoru Witek wspiął się na dach szkoły. Miał ze sobą tylko czarny flet i serce, które biło mu jak bębenek. Podłączył się do miejskich głośników, tych samych, przez które codziennie słychać było ogłoszenia o zgubionych parasolach i promocjach na jabłka. Zamknął oczy i zagrał. To nie była melodia do tańca. To nie była melodia do żartów. To była muzyka przeprosin. Ciepła, spokojna, miękka jak koc w zimowy wieczór. Melodia, która mówiła: nie chciałem was zranić. Przepraszam. Całe miasto słuchało. Dzieci przestały podskakiwać. Starsi ludzie na ławkach spojrzeli na siebie z uśmiechem. Kwiaciarka poprawiła rozbite doniczki, a piesek, który siedział teraz suchy i otulony ręcznikiem, cicho zaszczekał z aprobatą. Nawet Karol, opatulony kocem, spojrzał w górę i powiedział: w sumie, nieźle to zagrałeś, piszczący. To znaczy Witek. Następnego ranka chłopiec znów odwiedził sklep ze starociami. Postawił flet na ladzie, obok starego imbryka i zegara z kukułką. Już go nie potrzebuję, powiedział. Wystarczy, że gram z serca. Sprzedawczyni kiwnęła głową, a flet, jakby sam wiedział, zagrał cichutką, ostatnią nutę, po czym znieruchomiał. Witek uśmiechnął się i wyszedł w poranne słońce. Tym razem nie musiał nikogo zmuszać do tańca. Tym razem wystarczyło, że był sobą. Tego dnia nauczył się, że nie warto używać swojego talentu, by rządzić innymi. Prawdziwa siła to wykorzystywać swoje dary z szacunkiem i dobrem w sercu.